Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was na kolejnym szkoleniu w ramach Prawnej Akademii Rolnika Klubu Dzierżawy. Dzisiaj, <clears throat> przepraszam, spotykamy się na szkoleniu dotyczącym tylko umów wiatrowych, czyli umów dzierżawy pod budowę siłowni wiatrowych. Jest to szkolenie, które obiecałam już Wam dawno, ale z uwagi na choroby nie doszło do skutku. I teraz z uwagi na to, że nie miałam zbytnio możliwości ustalenia terminu na to szkolenie na żywo, postanowiłam nagrać dla Was to krótkie spotkanie, w którym przekażę Wam, pomimo niezbyt długiego czasu, 6 istotnych punktów, których po prostu nie możecie pominąć, negocjując swoje umowy i na które musicie koniecznie zwrócić uwagę, wybierając inwestora, który ma realizować farmę, budować farmę wiatrową na Twoim polu. Są to punkty, które musicie mieć na uwadze, żeby nie popełnić błędu, bo pamiętajcie, że te umowy są na bardzo długo i nie ma możliwości tak naprawdę, żeby te umowy rozwiązać z uwagi na brak znajomości zapisów bądź zmianę zdania. Zaczynamy, ponieważ jest majówka i tutaj czas jest cenny. 6 punktów, na które musisz zwrócić uwagę, negocjując umowę dzierżawy Twojego gruntu pod budowę siłowni wiatrowych. Po pierwsze, mam tutaj w ogóle ściągę, nie będzie dzisiaj prezentacji, ale mam ściągę. Po pierwsze, przystępując w ogóle do rozmów z potencjalnym inwestorem, musisz mieć na uwadze, że okres realizacji takiej inwestycji pod budowę siłowni wiatrowych może wynosić 8 lat, bądź nawet więcej. Są umowy na dosyć duże obszary, gdzie termin realizacji jest dziesięcioletni, ponieważ z uwagi na obowiązujące przepisy i zakres tego przedsięwzięcia, niestety trwa to dłużej niż w przypadku posadowienia farm fotowoltaicznych, w których ten okres realizacji wynosi około 3-4 lat. Tutaj okres ośmioletni w umowie nie powinien Cię dziwić, a podpisując taką umowę musisz to wpisać w całą koncepcję rozwoju swojego gospodarstwa i mieć świadomość, że pieniądze, które będziesz mógł czerpać z tego gruntu, nie będą za rok czy dwa, bo mogą być naprawdę za wiele lat, ponieważ 8 lat to jest całkiem długo. Także pamiętaj o tym i nie dziw się, jeżeli będziesz mieć taki zapis w Twojej umowie. Punkt drugi to niestety niepewność prawa. W ostatnim czasie przepisy energetyczne, zwłaszcza tutaj w zakresie realizacji farm wiatrowych, bardzo się zmieniało i zapewne najbliższe miesiące również przyniosą wiele zmian, ponieważ Trwają intensywne prace nad zmianą tych przepisów, które idą wprawdzie w kierunku luzowania obowiązujących obostrzeń, ale jaki będzie ich finalny kształt, trudno przewidzieć. Widać to również trochę w trakcie negocjacji tych umów z inwestorami, ponieważ z jednej strony te inwestycje idą pełną parą i umowy są zawierane, z drugiej strony w niektórych punktach negocjacji można widzieć taką ostrożność inwestorów, właśnie z uwagi na niepewność prawa. No jest to też sytuacja zrozumiana, ponieważ wydajecie grunt, ale inwestor również daje swój czas, ogromne pieniądze na przeprowadzenie całego procesu administracyjnego i tutaj na pewno ta niepewność nie jest mile widziana i też umówmy się, nie powinno jej być, zwłaszcza w przypadku inwestycji na takich wielomilionowych inwestycji, jak w przypadku budowy siłowni wiatrowych, no ale niestety stan rzeczy jest jaki jest i zapewne to się nie zmieni. Ja mam nadzieję, że ten rok przyniesie jakąś taką w miarę już ustabilizowaną sytuację prawną, ale jak to będzie, no to musimy zaczekać i zobaczyć, w którym kierunku pójdą te ustalenia i czy zmiany zostaną ostatecznie uchwalone i w jakim one będą kształcie. Kolejna rzecz, która jest takim absolutnym must have w Twojej umowie i rzeczą, nad którą musisz się pochylić, analizując jej zapisy, to są wszystkie zapisy dotyczące okresu budowy. Pamiętaj o jednym. Posadowienie farmy fotowoltaicznej jest dosyć prostym przedsięwzięciem, z wyłączeniem może jakichś takich problematycznych terenów. Budowa z kolei farmy wiatrowej i posadowienie siłowni wiatrowej to jest ogromne przedsięwzięcie, które wiąże się z ogromnym zakresem prac budowlanych i bardzo dużymi zniszczeniami, zarówno na Twojej nieruchomości, jak i być może na nieruchomościach sąsiednich, o ile turbina jest usadowiona blisko granic tej nieruchomości. Pamiętaj, że musi tam wjechać ciężki sprzęt, musi być zrobiony ogromny wykop, muszą być przywiezione liczne zbrojenia, ogromna ilość betonu. To wszystko będzie powodowało duże utrudnienia w korzystaniu z gruntu, jak i ogromne szkody. Niestety tak to wygląda, nie da się tego ominąć, no chyba że akurat jest to inwestycja realizowana blisko jakiejś takiej drogi większej, to wtedy może jest trochę prościej, ale sam przewóz tych wszystkich materiałów, przewóz śmigieł, to jest ogromne przedsięwzięcie i będzie na pewno się to wiązało z wieloma zniszczeniami. Jakie to oznacza konsekwencje dla Ciebie? Po pierwsze, musisz zawrzeć w swojej umowie, czy musisz sprawdzić te zapisy i o nie walczyć, zapisy dotyczące odszkodowań.
Raz w zakresie rozmiaru tego odszkodowania, czyli walcz o odszkodowanie za szkodę w pełnej wysokości wraz z utraconymi plonami, bo niestety część zapisów nie zawiera tego określenia, że również utracone plony wchodzą w zakres odszkodowania. Dodatkowo zobacz w swojej umowie, czy nie masz przypadkiem zapisu, że w ramach czynszu, który dostaniesz, będziesz zobowiązany czy zobowiązana do udostępnienia swoich nieruchomości sąsiednich i za korzystanie z tej nieruchomości nie ma już dodatkowego czynszu, jest on uwzględniony w czynszu głównym. Znowu, każda sytuacja będzie inna, bo może być tak, że nie wiem, granica zostanie przekroczona o metr czy dwa, więc wtedy no to trzeba też negocjować i ustalać no tak, żeby to było akceptowalne dla obu stron. Z drugiej strony usytuowanie turbiny może być akurat takie, że zakres korzystania z tej nieruchomości sąsiedniej, która nie jest przedmiotem umowy, będzie bardzo duży, jak i długotrwały. W tym przypadku poniesiesz duże szkody i być może samo odszkodowanie za te szkody nie będzie dla Ciebie satysfakcjonujące, bo na przykład, nie wiem, masz tam kontraktację buraków na polu obok i nie wywiążesz się z jakiejś innej umowy. Trzeba to mieć na uwadze, bo takie zapisy są często stosowane i one są po prostu konieczne przy budowie turbin, więc tutaj trzeba zwrócić uwagę na ewentualnie zastrzeżenie sobie wynagrodzenia za korzystanie również z nieruchomości sąsiedniej. Kolejna rzecz to służebności obciążające grunty, ponieważ przy budowie siłowni wiatrowych no te służebności będą no, poza jakby tym przedmiotem dzierżawy, poza tym terenem zajętym pod budowę siłowni, ponieważ no, te kable będą wyprowadzone w zależności od danej sytuacji poza ten obszar i wtedy kwestia obciążenia Twoich nieruchomości tymi służebnościami również jest do wnikliwego sprawdzenia i uzyskania od inwestora informacji, w jaki sposób planuje te służebności poprowadzić, ponieważ to pozwoli Ci określić, czy zgodzisz się na ustanowienie ich nieodpłatnie, czy jednak będzie zasadne żądanie wynagrodzenia z uwagi na zakres wykorzystania tych nieruchomości, ponieważ no, tam, gdzie ta służebność będzie przebiegać, no, będzie ograniczona możliwość korzystania z tej nieruchomości, chociażby w zakresie jej zabudowy. Więc to musi też odzwierciedlać się w pieniądzu, ponieważ no, będzie to realna szkoda po Twojej stronie. W międzyczasie Wam powiem, że tutaj mówimy dzisiaj o wiatrakach. W maju będzie na pewno szkolenie całe poświęcone czynszowi, a w sklepie na stronie www.dzierżawy.com.pl jest dostępne nagranie z dwóch części szkolenia, jak rozszyfrować umowę dzierżawy, gdzie mówiłam o wszystkich takich tak naprawdę najważniejszych punktach w umowie, Podczas tego szkolenia przeszliśmy sobie taką, powiedzmy, standardową umowę. Jest również dołączana checklista, z którą sprawdzisz swoją umowę punkt po punkcie, weryfikując, czy te kluczowe zapisy są w kształcie, który możesz zaakceptować. To nagranie będzie rozesłane jedynie do subskrybentów listy mailingowej Klubu Dzierżawy, więc również w tym mailu otrzymasz linki do tych nagrań. Jeżeli będziesz zainteresowany, zainteresowana, to zapraszam do zakupu, naprawdę bardzo dużo wiadomości, które rzucają zupełnie inne światło na umowę podczas jej weryfikacji. Ale idźmy dalej. Kolejnym punktem, już czwartym, jest kwestia czynszu. Tak jak powiedziałam, w maju będzie szkolenie, myślę nawet na kilkudniowym wyzwaniem dotyczącym czynszu, podczas którego będziemy mówić tylko o pieniądzach i o tym, jak uregulować te kwestie, żeby nie stracić. Dodatkowo jest też przygotowany e-book, też poświęcony tylko czynszowi. Trwają jeszcze nad nim takie ostatnie prace, ostatnie szlify, też w maju będzie udostępniony. Dzisiaj jednak chciałabym zwrócić Twoją uwagę na 5 rzeczy, bo tutaj o właśnie, to już mi się wszystko rozbudowało, na 5 rzeczy, które musisz sprawdzić w swojej umowie odnośnie czynszu. Po pierwsze, kwestia czynszu rezerwacyjnego. Tak jak powiedziałam na początku, na rozpoczęcie inwestycji w zakresie budowy siłowni wiatrowej możesz poczekać nawet 8 lat. Pytanie, czy należne jest jakieś wynagrodzenie, czy powinno być płatne, czy nie. Tutaj kwestia jest dyskusyjna. Myślę, że takim dosyć sprawiedliwym rozwiązaniem dla obu stron jest ustalenie tego czynszu na zasadzie jego stopniowania i wzrostu jego w miarę upływu czasu, może nawet nie w miarę upływu czasu, ale w miarę uzyskiwania kolejnych pozwoleń przez inwestora. Chodzi o to, że w momencie zawierania umowy inwestor nie ma tak naprawdę w większości przypadków możliwości określenia, czy ta inwestycja będzie zrealizowana, czy nie. Ale później, jak uzyskuje kolejne pozwolenia na kolejnych etapach, sytuacja się zmienia i takim zasadnym by było ustalenie tego czynszu, jego wzrostu w ramach właśnie przeskakiwania jakby kolejnych etapów tego postępowania administracyjnego, aż wreszcie, żeby dojść do tego czynszu zasadniczego. Tutaj też druga rzecz, na którą trzeba zwrócić uwagę, uważaj na zapis w umowie, który będzie mówił o tym, że pełny czynsz dostaniesz dopiero od momentu uruchomienia instalacji. Znowu zwróć uwagę, że od momentu rozpoczęcia budowy do momentu fizycznego uruchomienia instalacji, czyli rozpoczęcia produkcji prądu przez daną turbinę, może upłynąć długi czas. Zresztą no, wiadomo, ta budowa nie trwa tydzień czy dwa.
Nie można również wykluczyć jakichś komplikacji technicznych chociażby, które będą przedłużały moment uruchomienia. Zapis, że dostaniesz pieniądze dopiero właśnie jak ta instalacja rozpocznie swoją pracę, będzie powodować, że będziesz miał długi czas, w którym tych pieniędzy nie dostaniesz. Jest to więc zapis bardzo ważny i my zawsze rekomendujemy zapis, który mówi o tym, że czynsz w pełnej wysokości jest należny od rozpoczęcia prac budowlanych. Kolejna rzecz, trzecia już, waloryzacja. Kolejna pułapka, której powinieneś unikać, ponieważ może być dosyć kosztowna i nieprzyjemna, to niektóre umowy zakładają zapis, zawierają zapis, że waloryzacja nastąpi dopiero w momencie uruchomienia elektrowni, a nawet dopiero w rok po jej uruchomieniu. Zobacz, jaka może się pojawić sytuacja. Zawierasz umowę dzisiaj, inwestycja jest zrealizowana za 8 lat i dopiero na przykład w 9. roku ten czynsz jest waloryzowany. No niestety sytuacja gospodarcza jest teraz taka, że te najbliższe lata pewnie będą dosyć trudne, też pewnie zmienne i brak waloryzacji przez 8 czy 9 lat może spowodować, że ten czynsz tak naprawdę straci w dużej mierze na wartości. Więc zagwarantowanie tej waloryzacji już od roku po podpisaniu umowy jest w mojej ocenie kluczowym elementem, na który trzeba zwrócić uwagę. Czwarta rzecz, stawka. W jaki sposób ją określić? Pamiętaj, że musisz mieć zagwarantowaną stawkę minimalną w umowie. No i przemyśl, czy ta stawka jest ustalona adekwatnie w odniesieniu do planowanej mocy tego wiatraka, ewentualnie też raz do planowanej mocy, ale czy masz też zapis, który będzie mówił o tym, że w przypadku zmiany mocy tej turbiny, czyli jej zwiększenia, ten czynsz również wzrośnie, bo większość umów nie zawiera takiego zapisu, a jest to bardzo ważne, bo może spowodować to, że ten czynsz twój zostanie na bardzo niewielkim poziomie, a przychody inwestora znacznie wzrosną. <clears throat> Piąta rzecz przy czynszu to określenie stawki poprzez taką regulację kombinowaną, czyli stawkę minimalną plus zagwarantowanie określonego procentu z przychodu inwestora i w momencie, kiedy ten procent jest wyższy niż stawka minimalna, no to jest ta kwota dopłacana. Tutaj o tym też bardzo szczegółowo mówię w tym e-booku dotyczącym czynszu, który pojawi się no już niedługo w maju, ponieważ po pierwsze w takim uregulowaniu musisz przede wszystkim zadbać o zapis, który pozwoli Ci zweryfikować kwotę podaną jako przychód przez inwestora. Bardzo szczegółowo trzeba określić, co tym naszym przychodem będzie, ponieważ to wbrew pozorom nie jest prosta sprawa, żeby to określić.
I Wy musicie mieć to w taki sposób zrobione, że będziecie mogli Wy, bądź biegły na Wasze zlecenie, zweryfikować kwotę wskazaną przez inwestora, a wtedy w takiej sytuacji te dokumenty muszą być na tyle obszerne, żeby biegły mógł to zrobić, bo samo oświadczenie spółki, że osiągnięto przychód taki i taki w danym roku, jest na pewno informacją niewystarczającą, nie da Wam możliwości weryfikacji tej kwoty. Więc tutaj polecam to uwadze i od razu właśnie zapraszam na to szkolenie majowe dotyczące czynszu, ponieważ będę mówiła tam o tym bardzo dużo. Kolejna rzecz, piąta, to jest demontaż. Temat rzeka, temat poruszany na każdej konsultacji, kwestia, której bardzo się obawiacie. I tutaj chciałam zwrócić uwagę, że no już pomijając samą kwestię, że to zabezpieczenie na ten demontaż w ogóle musi być ustanowione, to po pierwsze zwróć uwagę na dwie kwestie. Pierwsza to na czas ustanowienia tego zabezpieczenia, ponieważ zabezpieczenie ustalone na przykład na rok czy dwa przed końcem obowiązywania umowy może się okazać takim zabezpieczeniem całkowicie wirtualnym, bo może przecież dojść do wcześniejszego rozwiązania umowy, nawet przez samego dzierżawcę, i wtedy tak naprawdę tego zabezpieczenia nie ma, bo nie nadejdzie ten moment, w którym miało zostać ustanowione. To jest jedna rzecz. Kolejna, kwota tego zabezpieczenia. No, niech któż mi powie dzisiaj, jaki będzie koszt demontażu jednej turbiny wiatrowej za 10 lat, 20 bądź 30. Myślę, że nikt, bo nawet jeżeli ktoś by się pokusił o takie prognozy, to byłyby one tak naprawdę całkowicie niewiarygodne, bo myślę, że ten świat recyklingu, tak, tych wszystkich kwestii związanych z odzyskiwaniem jakichś surowców i elementów na pewno bardzo się zmieni. Zmienią się też przepisy dotyczące gospodarki odpadami i tak naprawdę dzisiaj nie ma żadnej możliwości, żeby określić, jaki będzie koszt demontażu za ileś lat. Dlatego w umowie musisz mieć zapis, który pozwoli Ci zweryfikować kwotę zabezpieczenia w odniesieniu do aktualnych w danym czasie kosztów demontażu. O tym, jak to zrobić, mówiłam też na poprzednich szkoleniach. Takim dosyć prostym sposobem jest wskazanie, że ma to określić biegły, bądź można to określić w jeszcze prostszy sposób poprzez pozyskanie ofert na demontaż z rynku przez każdą ze stron umowy i wyciągnięcie z tego średniej. Jest to dosyć sprawiedliwy sposób, ponieważ każda ze stron ma możliwość przedstawienia pozyskanych przez nią ofert, a wyciągnięcie średniej, myślę, pozwoli na ustalenie faktycznie takiej realnej ceny, za którą można by ten demontaż przeprowadzić. Pamiętajcie o tym zapisie, bo Wiem, że znaczy tak jakby z rozmów z Wami wynika, że większość bardzo, bardzo kładzie nacisk na te zapisy, co będzie za te 30 lat, no ale niektórzy z kolei mówią, a zobaczymy, co to będzie kiedyś, będziemy się martwić, więc no takie podejście może być dosyć ryzykowne. Oczywiście wiem, że przecież będzie tak, że duża część tych umów będzie po prostu przedłużanych, tak, na tą instalację bądź inną, być może w ogóle ten temat nie będzie aktualny, ale nie można go pomijać i określenie prawidłowego czasu ustanowienia tego zabezpieczenia, jak i stawki pozwoli Wam na spokojne przejście przez demontaż, no i zejście jakby z tego podatku od nieruchomości, który będzie obciążał tą nieruchomość, bo no tak naprawdę raz, że chodzi o to, żeby ta turbina po prostu nie była posadowiona na tym polu, no a po drugie chodzi o kwestie podatkowe, które zapewne w trakcie najbliższych lat też się zmienią in plus, no bo raczej podatki nie będą niższe i wtedy brak możliwości fizycznego usunięcia tej turbiny może powodować realne koszty po Twojej stronie. Ostatnia rzecz, szósta, to jest kwestia śmigła. Nie będę tutaj dużo o tym mówić, bo chyba jeszcze nawet zrobię na ten temat odrębne szkolenie, ale jest to coś, o co ciągle pytacie, bo jest to dosyć częsty problem. Pamiętajcie, żeby zwrócić uwagę na zapis, który pojawia się też w umowach, który daje możliwość wykorzystania Waszej przestrzeni nad nieruchomością na obrót śmigła turbiny posadowionej na nieruchomości innej. Czyli chodzi o to, że często w przypadku kompleksu siłowni wiatrowych są takie zapisy, które no, mówią o posadowieniu turbiny na Twoim polu oraz zgodzie na to, żeby kręciło się śmigło z turbiny posadowionej na polu sąsiada, ale tutaj uwaga, często nie ma za to dodatkowego wynagrodzenia. No i teoretycznie może taka sytuacja powstać, że no nie będziecie mieli wynagrodzenia za to śmigło, a z kolei nie wiadomo, czy powstanie turbina na waszej nieruchomości. To jest raz. Po drugie, no jednak zawierane są umowy na wykorzystanie przestrzeni powietrznej na śmigło i zawierają one realne stawki, to wcale nie małe, więc tutaj zwróćcie uwagę, żeby nie było tak, że oddacie po prostu za darmo część swojej nieruchomości, którą również jest ta przestrzeń powietrzna. Dodatkowo, jeżeli macie umowy na samo śmigło, no to tutaj też trzeba zawrzeć szereg zapisów właściwych dla każdej z umów i takie umowy się zawiera. No kwestia stawki tutaj zawsze jest najbardziej gorącym tematem. Te stawki są bardzo różne w zależności od tego tak naprawdę, na ile inwestorowi zależy na posadowieniu tej turbiny i czy ma możliwość jakiegokolwiek przesunięcia, tak, jakby z pominięciem waszej nieruchomości. <clears throat> Z jednej strony, no wiadomo, trzeba pamiętać, że jakby uciążliwość dla nieruchomości nie jest duża, no ale z drugiej, tak jak powiedziałam, ta przestrzeń powietrzna jest również częścią nieruchomości, no i należy się za to wynagrodzenie i o to należy walczyć. Chciałam się w 20 minutach zmieścić, nie udało mi się, troszkę poza. 6 punktów, na które trzeba zwrócić uwagę podczas zawierania umowy na wiatraki: okres realizacji, niepewność prawa, okres budowy, odszkodowania, kwestie związane z czynszem, demontaż i śmigło. To są podstawowe rzeczy, których nie możesz pominąć. Więcej znajdziesz w innych moich szkoleniach dostępnych również w klubie dzierżawy, więc wróć do poprzednich maili, a my też pewnie w maju wyślemy wszystkie te materiały, które udostępnialiśmy. Jest też ciekawe szkolenie dostępne właśnie dla subskrybentów listy mailingowej Klubu Dzierżawy dotyczące zabezpieczeń. Jest to absolutnie kluczowa kwestia, komentowana na każdej konsultacji, jest to absolutnie numer 1. Wróć do tego szkolenia, wysłuchaj go, masz tutaj możliwość dostępu za 0 zł, więc korzystajcie, ponieważ podczas tego szkolenia omówiłam wszystkie takie podstawowe sposoby zabezpieczeń wskazywane w umowach i przeanalizowałam te zabezpieczenia pod kątem skuteczności, pod kątem tego, jaka modyfikacja byłaby konieczna w celu takiego faktycznego zabezpieczenia Twoich interesów, a nie takiego zabezpieczenia tylko na papierze, które w przypadku problemu nic naprawdę Ci nie da. Dziękuję Ci serdecznie za dzisiaj. Monika Urbanek, radca prawny. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do zobaczenia na kolejnych szkoleniach.